Baśnie z tysiąca i jednej nocy. Koniec opowieści o królu Szahrijarze i o królowej Szeherezadzie. Czyta Beata Joanna Sieniuto. Kiedy minęła noc tysięczna i pierwsza i zaświtał ranek, królowa Szeherezada skończyła właśnie swoją ostatnią opowieść. Wówczas król powstał ze swego łoża i rzekł: Zaprawdę, droga moja małżonko, czarowne twoje baśnie rozwiały gniew, jaki mieszkał w mym sercu, i zabiły nienawiść, jaką żywiłem do rodu niewieściego. Nie chcę już więcej rozlewu krwi, niechaj radość zagości znowu w tych komnatach. I kazał król wyprawić drugą ucztę weselną. A do brata swego Szachmazana wysłał śpiesznie gońców, prosząc go na drugie wesele. Nigdy nie widziano na dworze królewskim wspanialszej uroczystości niż to wesele. Lud wznosił okrzyki radości, dziękując Bogu za wyzwolenie od strasznego gniewu władcy, a mądrość młodej królowej sławiono we wszystkich domach i na wszystkich drogach. Szczęśliwy ojciec młodej królowej otrzymał w darze szatę haftowaną złotem i najcenniejszymi klejnotami. A wszyscy dostojnicy schodzili się do jego domu, składając mu życzenia. Młodszy brat przybył w nastroju największej radości, a gdy poznał siostrę królowej Szeherezady, piękną Duniazadę, zapłonął do niej miłością i pojął ją za żonę. Wyprawiono więc podwójne wesele, na które sproszono wszystkich poddanych króla Szahriara, młodych i starych, pięknych i brzydkich, bogatych i ubogich. Na przyjęcie gości wystrojono nie tylko wszystkie sale i ogrody pałacu królewskiego, ale także wszystkie ulice miasta, wszystkie domy, ogrody, pałace, także całe miasto stało się jedną wielką salą balową. Wszędzie porozstawiane były stoły z jadłem i napojem. Kucharze z całego państwa zjechali się do stolicy i na przemian stali nad kotłami, w których warzono najwyborniejsze potrawy. Lokaje padali ze zmęczenia, usługując niezliczonym gościom, a król przechadzał się między stołami po ulicach, ogrodach i parkach i zachęcał lud do wesołości. Teraz dopiero zasłużył sobie ponownie na miano dobrotliwego.
Dziesięć dni trwały te uroczystości i zabawy, a dwaj królowie bracia i dwie królowe siostry ukazywały się ciągle ludowi we wspaniałych strojach. Gdy wreszcie podwójna uczta weselna była skończona, młoda królowa Duniazada ze łzami rozrzewnienia padła na szyję siostry i po czułym pożegnaniu wyruszyła ze swoim małżonkiem do Samarkandu. Przez długie lata panowali obaj królowie nad swoimi ludami i nie mieli powodu do uskarżania się na swoje żony. Król Szahrijar zwołał do swojej stolicy wielu pisarzy i nakazał spisać im na pergaminie wszystkie owe wspaniałe baśnie, jakie Szeherezada opowiedziała mu przez tysiąc i jedną noc. Gdy zszyto razem pergaminowe karty, powstało czterdzieści tomów, które oprawiono w złote oprawy, na znak, że zawierają one złote nauki i prawdy. Tomy te wstawiono do skarbnicy królewskiej, aby zachować je dla przyszłych pokoleń.